Wałbrzych, jak każde miasto w Polsce i na świecie, ma sieć podziemnych kolektorów kanalizacyjnych odprowadzających ścieki z naszych domów. Nasze kamery brały udział w kontroli takiej budowli, która pobiera ścieki z Wałbrzycha, Szczawna Zdroju i części Boguszowa, odprowadzając je do oczyszczalni w Cierniach.
Sztolnia ma długość tysiąc sześćset pięćdziesiąt metrów. Jest wykonana w obudowie typowo, typowej obudowie górniczej, siatkowej, otorkretowanej. Kolektor jest posadowiony po prostu pod, w rejonie Zamku Książ na głębokości od trzydziestu do pięćdziesięciu metrów, prawda, przegłębienie po prostu kolektora. Dziennie przepływa około trzydzieści tysięcy metrów sześciennych ścieków. Przy roztopach, przy tym potrafi przepłynąć około siedemdziesięciu tysięcy metrów sześciennych.
Kolektor zbudowany ponad dwadzieścia lat temu podczas największego rozwoju Wałbrzycha przypomina sztolnie kopalniane i stworzony był tą samą techniką. W wyniku odkładania się soli można zaobserwować ciekawe formy geologiczne, jak i roślinne.
W okresie ponad dwudziestoletniej eksploatacji sztolni, po, po tym okresie dwudziestoletniej eksploatacji zauważamy, że w sztolni zaczynają po prostu w miejscach y, nacieków pokazywać się stalaktyty i stalagnity, po prostu tworzyć formacje, ciekawe formacje geologiczne. Na podłożu po prostu, po którym po prostu y, kiedyś biegło torowisko, y, gdzie wydobywano urobek po prostu z, w trakcie tło, y, przebijania tunelu, odkładają, idzie zauważyć po prostu formacje grzybowe po prostu. Rozkładają się, tworząc kwieciste po prostu y, wzory na po prostu podbudowie.
Wrażenia, jakie wynikają z tak zwanej wycieczki podziemnym korytarzem dla ludzi, którzy na co dzień nie mają z tym nic wspólnego, są ogromne.
Za nami taka wycieczka dosyć nietypowa. Bez mała dwa kilometry, kilometrów pod ziemią przeszliśmy na głębokości niemal pięćdziesięciu metrów. Momentami było to, była taka głębokość. No, dla człowieka, który na co dzień nie bierze w tym udziału, to jest to rzeczywiście wydarzenie niesamowite, nieprzeciętne. Przede wszystkim no, ciemny, długi korytarz, nie widać po jakimś czasie miejsca, w którym się weszło, później nie widać jakby końca, idzie się w ciemność, tylko słychać szum tych ścieków, idąc po kamieniach, czasami po, po jakichś tam drewnianych kłodach. No i to, co tam zwisa, co tam rośnie, to wszystko budzi jakieś zainteresowanie naturalne. No jest to niesamowite przeżycie. Myślę, że moje, jak i również kolegi, który też po raz pierwszy tutaj wszedł. Jesteśmy pełni podziwu dla tych właśnie służb kanalizacyjnych, dla pana Bolesława Szalwy, który zarządza tym wszystkim. Rzeczywiście my nie zdajemy sobie sprawy, będąc użytkownikami, czy to goląc się rano, myjąc zęby, spuszczając wodę do naszych muszli, że to wszystko jest zarządzane, że to jest wszystko przemyślane, że to gdzieś płynie, jest oczyszczane i ktoś nad tym panuje, ktoś tego dopilnowywuje, czuwa nad tym. Więc wydaje mi się, że bardzo poznawcza, edukacyjna wycieczka.
Dla mnie osobiście, ale myślę, że Państwo, którzy chociaż troszeczkę zobaczyliście to w telewizji, to też będzie dla Was bardzo ciekawe.
Podziemne tunele po niespełna dwukilometrowej odległości wyłaniają się w okolicach świebodzickiej dzielnicy Pełcznica, aby zamienić się w ciąg rur odprowadzających ścieki, ciągnących się estakadą nad ulicami i korytem rzeki.
Estakada, na której się znajdujemy, jest jakby dalszą częścią kolektora właśnie wałbrzyskiego, odprowadzający ścieki z miasta Wałbrzycha. Po wypłynięciu, po przepłynięciu ścieków właśnie przez sztolnię, ścieki trafiają, żeby pokonać po prostu przełom rzeki Pełcznicy, trafiają na estakadę, która po prostu nad rzeką Pełcznicą znajduje się w granicach ośmiu do dziewięciu metrów na tej wysokości i pokonujemy poprzez ciekawą konstrukcję po prostu przełom rzeki Pełcznicy.
Estakada w Świebodzicach, która jest ciekawą formą architektury, osiąga długość około stu pięćdziesięciu metrów. Tak samo działający nieprzerwanie kolektor, który zachwyca formami, jakie się w nim wytworzyły, a zwłaszcza swoją funkcjonalnością.